Cześć, jestem Marta z Medicover Sport. Pokażę Ci, jak korzystać z naszych pakietów sportowych. W Twojej firmie dostępne są pakiety sportowe Medicover Sport? Zapisz się u swojego pracodawcy. Jeśli już się zapisałeś, otrzymasz od nas SMS-a powitalnego. SMS zostanie wysłany w miesiącu poprzedzającym start pakietu. Pokażę Ci, jakie to proste. Wejście przy pomocy aplikacji mobilnej. Wystarczy, że pobierzesz aplikację Medicover Sport i wygenerujesz kod QR. Lub wyślesz SMS-a na wybraną przez Ciebie usługę. Jeśli często korzystasz z danego obiektu, dodaj go do ulubionych. Zarejestrujesz wejście jeszcze szybciej. Pokaż kod QR lub SMS zwrotny na recepcji. I to wszystko. Teraz możesz korzystać z 1000 usług dostępnych w Twoim pakiecie. Co dziś wybierzesz?